To wiadomość, której nikt się nie spodziewał. Joanna Racewicz, dziennikarka, publicystka, a dla wielu Polaków także symbol odwagi i siły po tragedii sprzed lat, zdecydowała się na szczere wyznanie, które już teraz wywołuje prawdziwą burzę w mediach i na portalach społecznościowych. Po czternastu latach od dramatycznej śmierci swojego męża, ofiary katastrofy smoleńskiej, Racewicz publicznie przyznała, że w jej życiu pojawiła się NowaMiłość. Nie mogę dłużej ukrywać prawdy, powiedziała w rozmowie z jednym z największych tygodników. Te kilka słów wystarczyło, aby Polska zamarła. Internet eksplodował falą komentarzy. Jedni gratulują odwagi i życzą szczęścia, inni nie kryją zaskoczenia, a nawet krytyki. Skala emocji jest gigantyczna, od łez, wzruszenia po oskarżenia o zdradę pamięci o zmarłym mężu. Na Facebooku i Twitterze temat w ciągu kilku godzin stał się numerem jeden. Tysiące komentarzy, setki artykułów i programów telewizyjnych. Szok, nie wierzę, wreszcie odważyła się na życie dla siebie. Takie nagłówki dominowały w serwisach informacyjnych. Dziennikarze nie mają wątpliwości. To jedno z najbardziej poruszających i kontrowersyjnych wyznań ostatnich lat. Reakcje fanów są skrajne. Część internautów podkreśla, że każdy człowiek ma prawo do szczęścia i nowego początku, nawet po największej tragedii. Inni twierdzą, że tak szczere wyznanie powinno było zostać w sferze prywatnej. Eksperci od wizerunku zauważają, że Racewicz po raz kolejny udowodniła, iż nie boi się mówić wprost i podejmować trudnych tematów, nawet jeśli mają one wywołać lawinę krytyki. Telewizje zareagowały błyskawicznie. Programy śniadaniowe, serwisy informacyjne i talk showy poświęciły całe segmenty tej sprawie. Widzowie przed ekranami oglądali kolejne relacje i komentarze, a atmosfera napięcia nie opuszczała studiów telewizyjnych. To wyznanie to nie tylko historia miłości, ale także symboliczny moment, który pokazał, jak cienka jest granica między prywatnym dramatem a publiczną debatą. JoannaRacewicz, od lat żyjąca w cieniu tragedii, teraz zdecydowała się powiedzieć głośno coś, co dla wielu było nie do pomyślenia. I właśnie dlatego jej słowa stały się tak głośnym i szokującym wydarzeniem. To wiadomość, która spadła na opinię publiczną niczym grom z jasnego nieba. JoannaRacewicz, dziennikarka, publicystka, kobieta od lat znana z odwagi i siły, po raz pierwszy od czternastu lat postanowiła mówić głośno o sprawie, którą konsekwentnie ukrywała. Po tragedii smoleńskiej w dwa tysiące dziesiątym roku, w której straciła męża, przez lata żyła w cieniu żałoby, poświęcając się wychowaniu syna i pracy zawodowej. Dziś jednak ujawnia prawdę, która już teraz wstrząsa mediami i wzbudza lawinę komentarzy. W jej życiu pojawiła się NowaMiłość. Nie mogę już dłużej milczeć. Czas w końcu przyznać, że moje serce znów bije mocniej, wyznała w jednym z wywiadów. Te kilka słów wystarczyło, by Polska dosłownie eksplodowała emocjami.
Komentarze internautów zalały media społecznościowe. Hashtag Racewicz znalazł się na szczycie trendów w ciągu kilkudziesięciu minut. Dla jednych to przejaw odwagi i dowód, że nawet po największej tragedii można odnaleźć szczęście. Dla innych szok, a nawet zdrada pamięci o zmarłym mężu. Nie wierzę, że powiedziała to publicznie. Wreszcie odważyła się żyć dla siebie. Czy naprawdę musiała to ujawniać w mediach? To tylko część z tysięcy komentarzy, jakie pojawiły się na Twitterze i Facebooku. Redakcje najważniejszych gazet i portali nie czekały ani chwili. Wyznanie, które podzieliło Polskę, Sary, pisała Gazeta Wyborcza. Racewicz szokuje, NowaMiłość po latach ciszy. Donosił Fakt. Telewizje przygotowały specjalne wydania programów informacyjnych, w których eksperci próbowali analizować każde słowo dziennikarki. Joanna Racewicz od zawsze wzbudzała zainteresowanie mediów. Jej historia to dramat, który zna każdy Polak. Strata męża w katastrofie smoleńskiej była ciosem, który na długie lata zdefiniował jej życie. Stała się symbolem wdowy, która, mimo bólu, znalazła w sobie siłę, by wychować dziecko i wrócić do pracy. Jej postawa była podziwiana, a zarazem nieustannie oceniana przez opinię publiczną. Dlatego właśnie jej wyznanie o nowej miłości stało się tak ogromnym wydarzeniem. To nie jest tylko osobista decyzja, to komunikat, który trafia do milionów ludzi. Dla wielu Polek i Polaków Racewicz była uosobieniem lojalności i wierności pamięci. Teraz przełamuje tabu, pokazując, że życie nie kończy się na tragedii, komentował jeden z ekspertów od wizerunków telewizji śniadaniowej. W sieci pojawiły się nagrania, w których fani płakali ze wzruszenia, gratulując dziennikarce odwagi. Inni, nie kryjąc emocji, pytali, czy to odpowiedni moment i czy nie lepiej było zachować te informacje w sferze prywatnej. Ta mieszanka zachwytu, szoku i krytyki sprawiła, że sprawa w ciągu kilku godzin przerodziła się w debatę narodową. Media zagraniczne szybko podchwyciły temat. Niemiecki Bild pisał o szokującym wyznaniu polskiej dziennikarki, a włoska La Repubblica określiła całą sytuację mianem emocjonalnego trzęsienia ziemi. Francuskie Le Monde stwierdziło wprost: JoannaRacewicz złamała ciszę i otworzyła nowy rozdział swojego życia. Sama Racewicz w rozmowie podkreślała, że decyzja o ujawnieniu prawdy dojrzewała w niej od dawna. Czekałam, aż syn dorośnie, aż zrozumie, że mama też ma prawo do szczęścia. Nie chodzi o zapomnienie, ale o życie dalej, wyznała. To zdanie wywołało dodatkową falę emocji. Widzowie, którzy słuchali jej wypowiedzi, przyznawali, że nie mogli powstrzymać łez. Nie można pominąć także wątku politycznego. Katastrofa smoleńska do dziś pozostaje jedną z najbardziej kontrowersyjnych i bolesnych kart w historii Polski. Każde publiczne wystąpienie wdów i rodzin ofiar jest komentowane w kontekście narodowej pamięci. Dlatego właśnie wyznanie Racewicz tak mocno uderzyło w opinię publiczną. Dla wielu to nie tylko prywatna historia, ale także symboliczne przesłanie o sile, nadziei i granicach społecznego osądu.
To dopiero początek tej burzliwej historii. Media nie mają wątpliwości. Temat będzie żył przez wiele dni, jeśli nie tygodni. A Joanna Racewicz, niezależnie od opinii innych, właśnie napisała najodważniejszy rozdział w swoim życiu, rozdział, który już teraz na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzymy na nią jako dziennikarkę, kobietę i bohaterkę jednej z największych tragedii narodowych ostatnich lat. Kiedy w mediach pojawiła się wiadomość o nowej miłości Joanny Racewicz, fala emocji, jaka ogarnęła Polskę, przerosła najśmielsze oczekiwania. To, co miało być szczerym i osobistym wyznaniem, w jednej chwili zamieniło się w ogólnonarodową debatę. Na ulicach, w mediach społecznościowych, w programach telewizyjnych i radiowych wszędzie toczono dyskusję, czy dziennikarka miała prawo mówić głośno o swoich uczuciach po czternastu latach od tragedii. Na Twitterze w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin od publikacji wywiadu pojawiło się ponad dwieście tysięcy wpisów oznaczonych hashtagiem Racewicz. Komentarze były skrajnie różne. Jedni pisali: brawo za odwagę, w końcu wybrała życie. Inni reagowali gniewnie. To brak szacunku wobec pamięci zmarłego męża. Jeszcze inni próbowali łagodzić spór, przypominając: nikt z nas nie zna jej bólu ani drogi, którą musiała przejść. Fani, którzy od lat wspierali dziennikarkę, tworzyli grupy wsparcia na Facebooku, publikowali zdjęcia, archiwalne nagrania i wspomnienia, a także słowa otuchy. Joanna, jesteśmy z tobą. Każdy ma prawo do miłości. Z kolei portale plotkarskie i tabloidy wykorzystywały temat w nagłówkach, nadając mu dramatyczny wydźwięk. Wdowa ze Smoleńska łamie tabu. Nowa miłość w cieniu tragedii. Do dyskusji włączyli się również politycy. Jedni podkreślali, że Racewicz jest symbolem odwagi, inni wprost krytykowali moment i formę jej wyznania. Jeden z parlamentarzystów stwierdził: żałoba jest sprawą prywatną, ale kiedy staje się publiczną deklaracją, rodzi pytania o intencje. Te słowa wywołały kolejne fale komentarzy i spór o granice życia publicznego. Środowisko dziennikarskie również nie pozostało obojętne. W popularnych programach telewizyjnych zaproszeni redaktorzy debatowali nad pytaniem, czy gwiazdy mediów powinny dzielić się swoimi uczuciami z opinią publiczną? Jeden z prowadzących mówił: Joanna Racewicz od lat żyje w blasku fleszy. Nie można od niej wymagać, by udawała, że jej życie zatrzymało się w dwa tysiące dziesiątym roku. Inny dodawał: ale trzeba pamiętać, że każde jej słowo odbija się szerokim echem. To odpowiedzialność, której nie można bagatelizować. Reakcje zwykłych ludzi pokazały, jak bardzo Polacy czują się emocjonalnie związani z historią Joanny. W wielu miastach pojawiły się spontaniczne akcje wsparcia. Fani organizowali spotkania, na których rozmawiano o prawie do nowego życia po stracie. Z drugiej strony w mediach społecznościowych powstawały grupy krytyczne, w których oskarżano dziennikarkę o zdradę pamięci i szukanie sensacji. Eksperci psychologii społecznej zauważyli, że cała sytuacja ujawniła głębokie podziały w społeczeństwie.
Polacy wciąż traktują katastrofę smoleńską jako traumę narodową. Wdowy i rodziny ofiar są postrzegane nie tylko przez pryzmat prywatnego życia, ale także symbolu narodowej pamięci. Dlatego każde ich działanie wywołuje tak silne reakcje, tłumaczyła jedna z psycholożek. Media zagraniczne komentowały wydarzenia w nieco innym tonie. Brytyjski The Guardian pisał: Racewicz przełamuje tabu. Życie po stracie wciąż pozostaje tematem kontrowersyjnym. Francuskie Le Monde zauważyło: to wyznanie to nie tylko historia kobiety, ale także test dojrzałości społecznej w Polsce. Niezwykle poruszające były reakcje osób, które same przeżyły podobne dramaty. W listach i komentarzach wysyłanych do redakcji wielu Polaków dzieliło się swoimi doświadczeniami. Mój mąż zmarł dziesięć lat temu. Dopiero niedawno znalazłam kogoś, kto pomógł mi wrócić do życia. Joanna dała mi odwagę, by o tym mówić. Takie głosy sprawiły, że historia Racewicz nabrała dodatkowego wymiaru. Przestała być tylko medialną sensacją, a stała się inspiracją dla wielu ludzi w podobnej sytuacji. Ale nie brakowało także krytycznych ocen. Część komentatorów oskarżała media o przesadną eksploatację prywatnego życia dziennikarki. To nie jest temat do tabloidowych nagłówków, tylko bardzo delikatna, intymna sprawa. Przerabianie jej w prime time to nadużycie, mówił jeden z publicystów. Wszystko to pokazuje, że wyznanie Joanny Racewicz stało się czymś więcej niż tylko osobistą deklaracją. To wydarzenie, które podzieliło Polskę, wywołało ogromną debatę o granicach prywatności i odpowiedzialności osób publicznych. Jedno jest pewne: emocje, jakie wzbudziła, nie opadną szybko. Dla jednych pozostanie bohaterką odwagi, dla innych symbolem kontrowersji. Wyznanie Joanny Racewicz o nowej miłości po czternastu latach milczenia nie jest tylko prostą deklaracją uczuć. To wydarzenie, które ma ogromny ciężar psychologiczny i społeczny. Psycholodzy zwracają uwagę, że tak długi okres żałoby nie jest przypadkiem. Racewicz przez lata nosiła w sobie poczucie obowiązku wobec pamięci męża. Dopiero teraz, kiedy syn dorósł i samodzielnie ocenia świat, mogła pozwolić sobie na ujawnienie prawdy, mówi jedna z ekspertek. To wyznanie jest także przykładem, jak ogromny wpływ mają oczekiwania społeczne na życie osób publicznych. W Polsce, gdzie katastrofa smoleńska pozostaje bolesnym punktem narodowej pamięci, wdowy po ofiarach traktowane są jak strażniczki symbolu. Każdy ich krok jest bacznie obserwowany i oceniany. Racewicz przez lata pełniła rolę ikony siły i lojalności. Decyzja o przyznaniu się do nowej miłości była więc dla niej przełomem, ryzykiem, które musiała podjąć, by odzyskać własne życie. Eksperci od komunikacji podkreślają, że wybór formy publicznego wyznania nie był przypadkowy. To była świadoma decyzja medialna. Racewicz wiedziała, że temat i tak wycieknie. Lepiej było opowiedzieć historię po swojemu, niż czekać na tabloidowe spekulacje, komentował jeden z analityków. Ale cena, jaką płaci, jest ogromna.
Od momentu publikacji wywiadu życie Racewicz stało się przedmiotem nieustannej analizy. Każdy jej gest, każde zdanie w mediach społecznościowych jest interpretowane jako część nowego etapu. Krytycy zarzucają jej, że sprywatyzowała tragedię publiczną. Zwolennicy odpowiadają, przecież ma prawo żyć i kochać. Czy czternaście lat cierpienia to za mało? Ważnym aspektem całej sytuacji jest także jej kariera dziennikarska. Racewicz od lat związana jest z mediami, prowadzi programy i komentuje wydarzenia społeczne. Po wyznaniu o nowej miłości jej wizerunek uległ zmianie. Z jednej strony stała się jeszcze bardziej autentyczna i bliska widzom, którzy widzą w niej kobietę z krwi i kości. Z drugiej, dla części opinii publicznej utraciła status wdowy, która nigdy się nie poddała. To podwójne oblicze będzie towarzyszyć jej przez kolejne lata kariery. Nie można pominąć również perspektywy międzynarodowej. Media zagraniczne nie koncentrowały się wyłącznie na kontekście smoleńskim, ale widziały w historii Racewicz uniwersalny dramat kobiety, która po stracie decyduje się na nowy początek. The Independent pisał, to opowieść o nadziei i odwadze. Wdowa, która przez lata milczała, w końcu daje sobie prawo do szczęścia. Takie relacje sprawiły, że temat wykracza poza granice Polski, stając się częścią szerszej debaty o roli kobiet i wdów w przestrzeni publicznej. Analiza socjologiczna pokazuje też, że historia Racewicz działa jak lustro dla polskiego społeczeństwa. Zamiast cieszyć się, że kobieta odzyskała szczęście, część ludzi woli trzymać ją w roli symbolu. To świadczy o naszej trudności z akceptowaniem zmian i prawa jednostki do prywatności, podkreślał jeden z profesorów. Co dalej? Eksperci przewidują, że burza medialna jeszcze potrwa. Temat pojawia się w programach publicystycznych, talk showach i na łamach prasy. Każdy komentarz Racewicz będzie analizowany w kontekście nowego etapu życia. Jednocześnie istnieje ryzyko, że jej partner, dotąd pozostający w cieniu, stanie się kolejną ofiarą medialnego zainteresowania. Dla samej Joanny Racewicz to jednak moment symbolicznego przełomu. Po latach ciszy i walki o zachowanie pamięci o mężu wreszcie pozwala sobie na życie dla siebie. Niezależnie od reakcji społeczeństwa, jej decyzja już teraz wpłynęła na debatę publiczną o granicach prywatności, sile kobiet i prawie do drugiej szansy. Gdy pierwsza fala emocji po wyznaniu Joanny Racewicz zaczęła powoli opadać, na horyzoncie pojawiły się pytania o konsekwencje długofalowe. To, co wydawało się osobistą deklaracją, w krótkim czasie przerodziło się w debatę o charakterze społecznym i kulturowym. Wizerunek dziennikarki przez lata nierozerwalnie związany z tragedią smoleńską został nagle przedefiniowany. Dla jednych pozostała symbolem siły i lojalności, która wreszcie odważyła się na krok ku przyszłości, dla innych stała się postacią kontrowersyjną, która przekroczyła niewidzialną granicę pamięci i żałoby.
Zmiana ta była widoczna nie tylko w komentarzach internetowych, ale również w tonie, w jakim media zaczęły relacjonować jej wystąpienia. Coraz częściej mówiono o niej nie jako o wdowie ze Smoleńska, ale jako o kobiecie, która świadomie wybrała nowe życie i nie zawahała się o tym mówić. To wyznanie obnażyło także głębokie podziały pokoleniowe. Starsze generacje, przywiązane do tradycyjnego modelu rodziny, reagowały z rezerwą, podkreślając, że wdowa powinna pozostać wierna pamięci męża do końca życia. Z kolei młodsze pokolenia przyjęły jej decyzję z większym zrozumieniem i entuzjazmem, traktując ją jako naturalny etap życia po stracie. W sieci mnożyły się komentarze. To jej prawo, niech wreszcie będzie szczęśliwa. A obok nich równie głośne głosy krytyki. Nie powinna była mówić o tym publicznie. Dyskusja ta ujawniła, jak bardzo różnimy się w podejściu do prywatności i prawa jednostki do samostanowienia. Nie bez znaczenia pozostaje także rola mediów, które podchwyciły temat i podsyciły kontrowersje. Od tabloidów po programy publicystyczne, każde słowo, każdy gest Joanny był analizowany i komentowany. Krytycy wskazywali, że tragedia osobista została ponownie sprowadzona do poziomu sensacji. Inni odpowiadali, że skoro zdecydowała się mówić publicznie, musiała liczyć się z konsekwencjami. W rezultacie Racewicz znalazła się w centrum medialnej burzy, której intensywność przerosła jej własne intencje. Wyznanie dziennikarki wywołało także reakcje kobiet, które same przeżyły podobne dramaty. W listach i komentarzach pisały: Dziękujemy za odwagę, pokazałaś, że można żyć dalej, twoja historia to także nasza historia. Dzięki temu Racewicz stała się nie tylko bohaterką skandalu, ale i inspiracją dla tysięcy Polek, które do tej pory w ciszy i samotności zmagały się z własną żałobą. Jej decyzja otworzyła im drzwi do rozmowy o sprawach, które dotąd pozostawały tematem tabu. Konsekwencje dla jej kariery są nieuniknione. Oglądalność programów, w których się pojawia, znacząco wzrosła, a jej nazwisko znów znalazło się w centrum zainteresowania. Jednak eksperci do krzyk wizerunku ostrzegają, że każda jej wypowiedź będzie teraz interpretowana przez pryzmat nowej miłości. Widzowie nie zapomną, że przełamała tabu, a dla wielu zawsze będzie symbolem kobiety, która odważyła się powiedzieć dość narzuconym przez społeczeństwo oczekiwaniom. Interesujące jest również to, jak sprawa została odebrana za granicą. W prasie brytyjskiej i francuskiej ton komentarzy był wyraźnie bardziej wyrozumiały, a historia Racewicz została przedstawiona jako uniwersalny przykład odwagi i potrzeby nowego początku. To, co w Polsce wywołuje burzę, na Zachodzie jest traktowane jako naturalny etap życia, pisał The Guardian.
Ta różnica pokazała, jak odmienne są kulturowe standardy wobec żałoby i prawa do miłości po stracie. Cała sytuacja uwidoczniła, że Joanna Racewicz już nigdy nie powróci do roli milczącej wdowy. Stała się symbolem dyskusji o wolności jednostki, o granicach prywatności i o prawie do szczęścia. Jej decyzja na zawsze pozostanie punktem odniesienia w debacie publicznej, a sama dziennikarka, niezależnie od ocen, zapisała się w historii jako kobieta, która odważyła się złamać schematy. To nie jest koniec historii, lecz dopiero początek nowego rozdziału, którego konsekwencje będą odczuwalne przez długie lata w jej życiu prywatnym, zawodowym i w świadomości społecznej Polaków. Przyszłość Joanny Racewicz po jej wyznaniu pozostaje pytaniem, na które nie ma jeszcze jednoznacznej odpowiedzi, ale jedno jest pewne – nic już nie będzie takie samo. Jej słowa sprawiły, że stała się nie tylko bohaterką mediów, ale również symbolem odwagi i szczerości. Dla wielu Polek i Polaków jej decyzja jest inspiracją, dowodem, że nawet po latach bólu można otworzyć serce i pozwolić sobie na szczęście. Dla innych kontrowersją, która na długo pozostawi ślad w pamięci. To, co wydarzy się w kolejnych miesiącach, będzie kluczowe dla dalszej kariery i życia prywatnego dziennikarki. Eksperci przewidują, że Racewicz może wykorzystać tę falę zainteresowania, by jeszcze mocniej angażować się w projekty społeczne dotyczące praw kobiet, samotnych matek czy osób w żałobie. Jej własne doświadczenie daje jej wyjątkową wiarygodność i siłę przekazu, której nie da się zignorować. Nie można też wykluczyć, że stanie się twarzą szerszej kampanii społecznej, bo historia, którą opowiedziała, dotyczy tysięcy ludzi w Polsce. Jej głos może pomóc przełamać tabu i dać odwagę tym, którzy do tej pory bali się mówić o swoich emocjach. Dla Joanny Racewicz ta droga będzie pełna wyzwań, ale też nowych możliwości. Wyznanie otworzyło przed nią drzwi do nowego rozdziału życia. Rozdziału, w którym to ona sama decyduje o swoim losie, bez oglądania się na oczekiwania innych, a opinia publiczna, niezależnie od tego, czy krytykuje, czy wspiera, musi przyjąć jedno, że jej historia jest świadectwem siły kobiety, która po tragedii znalazła w sobie odwagę, by żyć na nowo.